Cześć, ja jestem Costill, witam was dzisiaj w pierwszym odcinku. Yy, witam was na moim koncie, yy, na którym mam dwie postaci na świecie Lelwani, yy, dwie na świecie Destiny, jedną na Telavelu. I właściwie to tyle, jeśli chodzi o postaci, które yy, tak jakby to, na których gram. Dzisiaj pokażę wam, jak dobijam poziom dwuset, co jest, co ja gadam, sto pięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąty piąty właśnie na świecie zwykłym. Tutaj zostało dwadzieścia ka, a więc bez problemu to dobijemy. Chyba nawet nie będę musiał wchodzić na sektę. O, właśnie tak myślałem. I elegancko. Mm, co by tutaj dać? Zręczność. Ogólnie się może przejdziemy. Zobaczę, ile mam umiejętności dodanych. Jedną. A, no to lajcik, dobra. Mm. Zobaczę, kto jest w klanie, bo może Demonisa ktoś szuka. Szuka. Tarara. Mm. Dobra, gówno. Yy. Tutaj używałem, tutaj używałem, kurde. O matko boska. A, mam schuzel T P, to no problem. Yy, może spróbujemy ubić sobie furbola. Znaczy pewnie tam stoi w chuj osób, ale... Gdzie to było T P? Mm, do Tornek. Chociaż dojdę, to później sobie ewentualnie ubiję. Yy, spróbuję ubić, bo raczej wątpię, że ubiję. W ogóle nie wiem. Chyba muszę zacząć expić, bo wczoraj to dopiero pożyczkę wpłaciłem. No. A tak to przeważnie i tak gram na świecie prywatnym. Tutaj mi się nie chce grać w ogóle. Jak się dostałem na pierwszy świat prywatny, to mi się odechciało grać na świecie zwykłym. I właściwie wszystko poznałem na świecie yy, prywatnym. To strasznie dziwnie mi się gra na świecie zwykłym. Wszystko dwa razy... O matko, dwa razy, żeby to dwa razy... Pięć razy dłużej. Exp na przykład. O matko, tam dostaję pięć razy więcej expa. To jest dużo.
Jak ja tutaj dawno nie szedłem. Jaki ja tu miałem hełm wcześniej? To mój współ tutaj coś musiał zmienić. Oby nikogo nie było. Oby nikogo nie było. Ej, to niemożliwe. To jest świat zwykły. Tutaj pewnie cały czas wojny. To nie to samo co na Destiny. Tam mam dwieście dwunasty. Kurde, naokoło. Yy, I tam to na E dwa postać to żaden problem. Jak ktoś się wpierdzieli, to go zdedam i... Uuu. No i co kurwa? No i zobaczyć, mnie zaatakują. <laughs> Matko. Jaki to jest gówniany. No i to jest to moje konto. Wojownik, tropiciel, paladyn. To jakiś tam zrobiłem gówno, żeby sobie pograć za chwilę. To jest no Destiny. I to jest na Inferno. Na Inferno pewnie postać skasuję, bo tam mi się w ogóle grać nie chce. Mm. Muszę lotnąć legę na Destiny, bo już się dawno nie... No i kurwa! Dobra, chuj tam z nim. To lotem z eventa to tutaj chodzi, no właśnie możemy to w sumie wystawić przy okazji. Mm. Wystawimy to na handel.
I sprzedam tylko te dwie, bo jedną to mi to koledze obiecałem sprzedać. Już to tam zostawię. To pewnie on mi da ze sto M za nią. To stałem na byku, ale nie wiem. Ktoś mnie musiał dednąć. A to jest prawie niemożliwe. Ja jestem takim koksem. Taki, nawet kulek nie mam na tego, na S T S. Wszystkie mi ukradli. O! Takie mnie nie stać. Kurde, potrzebne mi są. Te bym kupił, kurde, tylko kasy. Dobra, pokażę wam mojego palka. Bo ja sam na niego dawno nie wchodziłem. Znaczy wczoraj na chwilę tylko, żeby zaznaczyć, że już jestem. Żeby tam nie było w nieaktywnościach. O matko. Ale jestem zmęczony. Ale już piątek, już jest dobrze. O, widzicie? A król to ma pomnik nawet. No, sami najlepsi, nie? Dobra, gdzie idziemy? Gdzie idziemy? No, niech ktoś powie. Hajsu nie mam. Co za śmieci. Trzeba coś z tym zrobić. Dobra, gdzie idziemy? Mm. Dobra, idziemy na to loka, bo... To chwilę... Albo może... Co to za gówno? Skąd ja to mam?
Uuu, jak słodko. Jest. Bardzo dobrze. To wiecie co? Wbijemy sobie chyba w którymś odcinku. Bo nie, nie wiem skąd to jest, to jest chyba na wyczerpanie. To mi coś mówił kolega. To wiecie, dziesięć, uuu, jak pięknie. Dobra, to spokojnie. To wbijemy... Ale nie wiem, czy to jest to. Mikstura rzeź, rzeź kości. Jak to się pisze? Rzeź... Rzeź w kości. No i gówno, zero komentarzy, kurwa. Komentujcie to, ludzie. Dobra, ja idę na to loka. No ile mogę? Uff, sto cztery. Kupię jedną rękę na... Tylko tarczę jeszcze jakąś. A tak to kupię jedną rękę na sto czternaście. I w sumie mogę powoli wbijać, ale kurde, to kuwa, no ja kasy nie mam. Sprzedam tamtą zbrojkę. Hmm. Albo dobra, to jeszcze zobaczę. Sprzedam te zbrojki. Jak wszystkie bym sprzedał po tyle, ile chcę, to bym miał ponad dwieście M. Tu może jakąś legę bym nawet kupił. No właśnie. A C B K mi potrzeba na tropkę. Bo już i tak tam daję w kość wszystkim. Ale... Co się będę z nimi walił przez pięć minut, żeby walczyć, bo wiecie, jak jest się koksem, to oni tam awczą. Mówią, nie, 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 może tam sam padniesz jakoś jakimś cudem, modlą się już, nie? Kurwa, to loka. I... Ale ja im nie mam zamiaru dawać litości. I będę ich dał na hita z C B K, jak mi wejdzie, ludzie. To jest jakiś down. Uhuhu. Pewnie mnie ściśnie, nie? Bo tu nie mam umiejętności, które to są. Błyskawicznie, a ty mam jakieś? Ty gówno. Synu, chyba cię bajka pomyliła. Dobra, ubi-, tam ubiję sobie z nim to loka. Jak mi legę zajebiesz, chłopie, to po tobie. Gówna. Dobra. A już spierdzielasz, to już wiesz, jaki ja mam plan.
Czy to jestem takim aladydaczem, ja to po prostu... Nie no, śmieję się. O, przewodnik. No dobra, nie idę. Dawaj, walczę, nie się... W karty grasz. Mm, ludzie, dobra. On musi pozdrowić miasto. No walcz, kurde. Wiecie, mam ten dotyk walony, ale nie wejdzie, nie? Nigdy mi nie wchodzi, kurna. Kurde. To jeszcze padnę, nie? A leka nie mam. No kurde, walcz. Jaki łoś. Ups, niechcący pana pokonałem. Dobra, i tak tam poszło chujowo, więc... Co ja się będę oszukiwać? Co ja mam już tutaj tysiąc P H? Czekajcie, logniemy na sekundę jeszcze. Na tego tropa. Ja się będę z wami żegnać. Mm. Te pa... Te panowie te mnie zaraz zaatakują pewnie. Pokażę wam jeszcze to. To jest gówno, mam tutaj tyle kasy, że... Kurde... Jakąś, jakiś kredyt powinienem wziąć, bo mnie nie stać na nic. Ale błogo mam przynajmniej wyjebane, więc... Już kosimy, kosimy. U, jakie tutaj są dobre rzeczy, po ile? O matko! Jejku, jaki to jest taniutki świat, naprawdę. Ja tutaj nie grałem, ale jak ja tak patrzę... Chociaż nie, co ja z tego będę miał, kurde, lotne legeta, gówno, kurna, trzysta M, a z ostatnim co? sto dziewięćdziesiąt.
O, fajne to są miecze, fajne, fajnie wyglądają. Oczywiście jak dodali tą mapkę, to ja miałem pożyczkę. Dopiero teraz ją widzę, o matka, jaka ze mnie kaczka. Dobra, pokażę wam jeszcze tego pala. Taki tam. Tylko tyle, że po D dwa. Tam Razuglaga daje radę. No ogólnie nieźle. Jeszcze macie tego wojka. Czyli odbiorę wiadomość, bo miałem jakąś wiadomość.